Witam was wszystkich. No, przed chwilą wróciłem z rynku. Kupiłem paszy. Teraz otworzymy ją i kupiłem paszę. Trochę. Ja nie brałem na... Okej. Nie brałem na olejach, ale wziąłem, wrzucę sobie. Wziąłem w granulach. Eleganckie te granulki. Właśnie prosiłem o takie troszkę drobniejsze. Dlaczego w granulkach? Ponieważ dzisiaj, kiedy nagram ten odcinek, będę dzwonił z rana do takiej pani w Proćwinie. No i mm, ponieważ tam ma taką fermę drobiu, więc będę dzwonił i się będę pytał, ile tygodniowo sprzedaje kury i po ile. Zaraz to dam to kurom i wodę i pić dam. Zobaczymy kurom, czy taka forma pasz odpowiada. Sobie troszkę nasypiemy tej paszy. Widzicie? A, o już. Dobrze, to ja idę po to picie, bo to już chodzą od piątej. Bo na piątym chyba na tym bazarku już byłem, to zaraz przyjdę z piciem. Zaraz będę tutaj farmy numer telefonu oraz całą taką trasę, jak to prowadzi właśnie. No powiem wam tak. Nie, nie jest to pokazane, hmm, jakie rasy kur są, ale <sighs> nawet jeśli nie będzie dominatów, trzeba kupić. Będę musiał sobie kupić. Dlaczego? O, to paszę zostawiłem. Dobra. Tak do jedzenia bardziej, ale już jedzą paszę dobrze. No, dlaczego? Ponieważ teraz była wczoraj u mamy koleżanka. No i właśnie mówiła, że kupiła w Żarnowie młode kury po trzydzieści złotych. Tam właśnie patrzyła też tak po dwadzieścia sześć, tak się te ceny tak ten, ale kupiła po trzydzieści. Dlaczego? Ponieważ te po dwadzieścia sześć <clears throat> to były młode kury. Nie młode, tylko takie pisklaki jeszcze, odchowane takie. Wiecie, o co chodzi. Takie malutkie te pisklaki po dwanaście tygodni. Ona mówi, będą jej kury dziobać, bo ona też takiego wy, wybiegu nie ma dużego. Więc pomyślała sobie, dobra, kupi te za trzydzieści złotych. No i powiedziała, tam się też pytała o kogutka. Mówi, że pan ma jakiegoś kogutka. Widzimy, że chodzą, to piją sobie, jedzą, a zjedzą tam paszę. No to nie chcę, nie będę musiał zjeść.
No, po, powiedziała, czy ma jakiegoś kogutka. Nie, ponieważ mu się wszystkie wysprzedały. Mówił, że dużo wziął, że nie, nie dużo, że się wziął. No i że mu się wysprzedały. No i, ale mówi, że zaprasza na Proćwiń, ulicę Polną i tam mówiła siedem, ale ja to, ja to sobie sprawdziłem. Sprawdziłem bardzo szybko, no i sześć to było. Ale to usłyszała inaczej może, ale to nic nie tam. A i, a i właśnie mówił gościu, że zaprasza na Proćwiń, no. Ja tam nie wiedziałem, że tam jest jakaś firma, ale dowiedziałem się. No i sprawdziłem numer. Sprawdziłem numer. No i zobaczymy. Dzisiaj będę za chwilę dzwonił tam sprawdzić, jaka jak cenowo. I tak trzydzieści złotych to no, cena taka. Jaka jest, taka jest, to trzeba te młode kupić, żeby na jajko były. Stare wiecznie się nie będą nosić. I te młode z tamtego roku. No właśnie. Niestety. Bieda to. Jeszcze piać będzie. No i kogutka też jakiegoś kupił, no bo właśnie tam mówiła, że jak będę jechał, to żebym zadzwonił, żeby ten koguta jej wziąć. No i zobaczymy. Spytam się po jak cenowo tam jest. Ech, sobie tak podliczyłem na szybciutko. Wczoraj tak, jeśli by było mm, po trzydzieści i bym wziął siedem kur, mm, to wcale by mnie chyba tak dużo nie kosztowało to siedem kur, no bo nie będę więcej brał, no. Nie ma co, siedem kur i kogut jeden. Albo osiem kur i kogut jeden, zobaczy się. Ale no, mówię, zobaczy też, jakie tam będą te kury, jakie rasy te kury będą tam. Ja dominaty to, o, ale będzie cud. Zielone nóżki nie ma co liczyć, no bo to takie fermy to rasa na pewno. Nie wiem, takie czarne też może, coś tutaj. No to tak, no. Więc można powiedzieć, że nowe nabytki może się w tym tygodniu nie pojawią. Zobaczymy, jak tam ten. Ja sobie podjadę, no i ten. I zobaczymy. I zobaczymy. Ale wtedy to, wtedy w tym chlewie będą siedzieć, no. Troszkę tutaj posiedzą. <laughs> Paszę nawet. Dzisiaj to tą paszę kupiłem im. Na tym tym i kukurydzę. Kukurydzę też. A, widzimy, że jedzą tą paszę dobrze. No to do zobaczenia w następnym odcinku. No i już może będą to nowe nabytki, ale zobaczymy to jeszcze.